Czy wiesz, ile czasu naprawdę trwa stworzenie blogposta? Jeff Goins, autor książki Real Artists Don't Starve, przeprowadził ankietę wśród pięciuset autorów i odkrył, że najlepsi pisarze przepisują swoje dzieła średnio trzy cztery razy. HubSpot przeprowadził badania na próbie ponad tysiąca content managerów, aby zrozumieć, jak tworzą oni treści do swoich blogów. Według tego badania większość content marketerów, bo aż pięćdziesiąt pięć procent, tworzy co najmniej jedną lub dwie treści na tydzień. CoSchedule przeprowadziło badanie w celu zrozumienia, jak najlepsi blogerzy tworzą treści. Z badania wynika, że ci najlepsi spędzają średnio sześć godzin na pisaniu jednego posta, a dodatkowo poświęcają też czas na badanie tematu, analizowanie słów kluczowych i tworzenie nagłówków. Co z tego wynika? Tworzenie wartościowych treści nie jest proste, pomimo wsparcia A I. Wiele pomysłów brzmi dobrze w Twojej głowie, a znacznie gorzej, gdy zaczniesz je spisywać. Dodatkowo, niejednokrotnie pisząc treści dla kogoś, musimy brać pod uwagę nie tylko klientów końcowych, ale też osobisty styl i oczekiwania naszego klienta. To zupełnie naturalne w procesie tworzenia treści. Przy okazji tworzenia mojego bloga e, powstał potężny folder nieopublikowany. <laughs> Dlaczego? Jeśli jakiś pomysł nie działa, to po prostu go zabijam. Zabijam więcej niż publikuję, czyli prawdopodobnie dwa lub trzy z każdych pięciu rozpoczętych wpisów. No i nie wspomnę już o tych postach na LinkedInie, które nigdy nie ujrzą światła dziennego. Pracując dla naszych klientów, realizując płatne zlecenia, nasz wskaźnik zabijania jest naprawdę niski. Myślę, że tylko około jeden na dwadzieścia tekstów ląduje w koszu. Nie zrozumcie mnie źle, często zmieniamy przekaz, modyfikujemy, czy jak to wewnętrznie nazywamy, kopiemy treści w innym kierunku, jednak rzadko coś zabijamy. Być może jest coś w relacji agencja-klient, co sprawia, że kończymy to, co zaczęliśmy. Dostarczamy wszystkie ustalone zadania i robimy to jak najlepiej potrafimy w ramach określonego budżetu oraz dostępnego czasu. To jest po prostu profesjonalizm, zorientowanie na świadczenie usług, prawda? <laughs> Nie daje mi jednak spokoju myśl. Czy gdybyśmy zabijali więcej, mielibyśmy więcej czasu na tworzenie jeszcze lepszych materiałów? Dlatego pytanie na dziś. Jak wyglądałby Twój proces tworzenia treści, gdybyś zabił trzydzieści procent rozpoczętych artykułów, a zaoszczędzoną energię skupił na tym, by pozostałe siedemdziesiąt procent było tak wspaniałe, jak tylko może być? Dajcie proszę znać w komentarzach, czy często zabijacie swoje treści.